Hej, i witam Was w kolejnym odcinku i zapraszam do następnej transmisji na żywo. No to co, zaczynamy! W takim razie, tu tym razem mamy torsy wymienione kolorem ramen, bo w oryginale są ciemnotonowe. Ja tutaj po wszelkie takie analizy, to mam po prostu ciemno-szare nogi. Beleki są specyficzne, troszkę inaczej one wyglądają, nawet kształtem od tych tradycyjnych, jeżeli chodzi o figurkę oryginalną. Ja dość nabyłem ten tortek z ciekawości, aby znalazł się on w mojej kolekcji figurek. I mam oczywiście tutaj dwa torsy, udało mi się nabyć, no i do tego pozmieniać parę rzeczy. Mamy na tym torsie nadruk z przodu i z tyłu. Tors ten pochodzi od postaci wilkołaka. Wilkołaka. A jeżeli chodzi o sam tors, oczywiście jeszcze dodatkowo, to pochodzi z serii Harry'ego Pottera. Jest to wilkołak z Harry'ego Pottera, Remus Lupin, który stał się wilkołakiem, mógł się stawać wilkołakiem, jeśli się nie mylę, a korzystając z ze źródeł internetowych, to znalazłem, że po prostu Remus, jak miał pięć lat, to został zaatakowany przez, przez, z, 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 już zapomniałem, przez Fenrira Greybacka. Według takich jakichś informacji i stał się po prostu wilko, wilkołakiem. Postać wilkołaka możemy spotkać w części Harry Potter i Więzień Azkabanu. To tak dla, dla ciekawości, dla tutaj, żeby, żeby nie było tak monotonnie, to wprowadziłem tutaj właśnie taką bazę informacji, aby żeby było troszkę, troszkę ciekawie. No więc tak to też wygląda. Mamy tutaj akurat w tym przypadku, przypomnę, fanów Harry'ego Pottera, fanów tego danego akurat bohatera. Tutaj mamy swoje tutaj koszulki z nadrukiem przypominającym właśnie bohatera z Harry'ego Pottera. To nie się mówi bohatera z Harry'ego Pottera. Fajna rymowanka. No ale tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o tą całą sytuację, tą całą otoczkę.
No, torsów z Harry'ego Pottera trochę mam. Jestem tego zadowolony właśnie, że trafiają mi się fajne torsy. Oczywiście tradycyjnie, jeszcze tylko przypomnę, wykorzystane główki neutralne w swojej kolekcji, włosy tak samo. I trochę tych torsów mam chyba z dwadzieścia, jeżeli się nie mylę, nie będę tego tam akurat dokładnie szukał. W takim razie tak wygląda cała ta moja sytuacja figurkami. Sam Harry Potter, samego Harry'ego, a mam, dobra. Sam Harry Potter to mam dwadzieścia siedem nawet torsów, czyli prawie trzydzieści. No to ładnie. trzydzieści torsów, czyli z trzydziestu figurek tych wszystkich dostępnych, jakie są w Harrym Potterze, nabyłam właśnie te wszystkie, te wszystkie torsy. dwadzieścia siedem torsów, a bohaterów w Harrym Potterze jest bardzo dużo, nie? Nie wiem, ile to dokładnie, nie sprawdzałem, ale to już mniejsza o to, ja jestem zadowolony z swojej kolekcji i no to ładnie się rozwinęła, no to tak fajnie to teraz wszystko wygląda. Czas tylko do obserwowania i do analizowania dalej i szukania ewentualnie czegoś ciekawego i próbowania nabycia, bo jak na razie z nabywaniem nowych torsów mam problem. Z tych niektórych, niektórymi będzie łatwiej, to już wiem, ale z niektórymi już jest troszeczkę kłopot, żeby nie. No to tak mimo małej informacji. Zapraszam na następny odcinek, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.